Grzegorz Kasdepke, Przekleństwa. Z pokoju Kuby i Buby dochodziły jakieś dziwne odgłosy. Zaintrygowana mama stanęła pod ich drzwiami. A wtedy pip i pip usłyszała głos swojej córki. A my na to pip, pip, pip. Tym razem to był Kuba. Czy wyście zwariowali? Wykrztusiła mama, zaglądając do środka. Kuba i Buba wyglądali na zmieszanych, ale tylko przez chwilę. Bawimy się w takiego pana z telewizji, wyjaśniła Buba. Gdy mówił, to prawie przez cały czas było słychać takie pip. Mało brakowało, mama parsknęłaby śmiechem. Musicie naśladować akurat takiego półgłówka? Zapytała. Skąd wiesz, że to był półgłówek? Oburzył się Kuba. Bo tylko półgłówek cały czas przeklina. Mama spojrzała na nich z rozbawieniem. To całe pip jest po to, żeby nie trzeba było słuchać brzydkich wyrazów. W telewizji często tak robią. Kuba chciał zapytać o coś jeszcze, ale w tym właśnie momencie do domu wrócił tata. Sprawiał wrażenie zdenerwowanego. Miałem stłuczkę, powiedział od progu. I to z takim chamem, że sobie nie wyobrażacie. A skąd wiesz, że z chamem? Zaciekawiła się Buba. Wiecie, co mi powiedział, gdy wysiadł z samochodu? Mama, Kuba i Buba zawiśli wzrokiem na jego ustach. Tata lekko się zmieszał. No co? Ponagliła mama. Pip! Wydusił z siebie tata. I zaczerwieniony ruszył do kuchni. Dziękuję bardzo za uwagę.